W kategorii Najlepszy Beneficjent Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego nominowana została Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego S A.
Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego S A od lat korzysta ze środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Dzięki nim możemy bardzo szeroko prowadzić naszą działalność i tak jak rozumiemy ten rozwój, operować na wszystkich poziomach na obszarze całego województwa. Wsparcia udzielamy zarówno osobom, jak i organizacjom społecznym, jak i przedsiębiorcom i firmom. Działamy w takim zakresie jak ekonomia społeczna, rewitalizacja, usługi rozwojowe, fundusze na rozwój przedsiębiorstw.
Jesteśmy spółdzielnią socjalną Dobra Marka. Powstaliśmy dzięki współpracy z Koszalińską Agencją Rozwoju Regionalnego, która od samego początku wspierała nas głównie doradztwem, tak w otwieraniu spółdzielni, jak i w jej działaniu. Dzięki powstaniu spółdzielni wiele osób powróciło na rynek pracy, a z tego siedem jest obecnie zatrudnionych u nas.
Projekty współfinansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia.